Witam serdecznie, surowcowe info w poniedziałek osiemnastego listopada. Program, jak zawsze w poniedziałek, oglądacie dzięki wspierającym mój kanał na YouTubie, tak więc gorąco zachęcam do dołączenia do tego grona i oglądania materiału od razu po jego realizacji. A ja tymczasem chciałbym wspomnieć, że zaczniemy dzisiaj od kakao, ponieważ mamy nowe informacje, które nam ponownie windują ceny, ponieważ niesprzyjające warunki pogodowe w Afryce Zachodniej, w tym opady poniżej średniej, jak i temperatury powyżej średniej, zwłaszcza w Ghanie i Nigerii, wspierają wyższe ceny tego surowca. Także decyzja Coffee and Cocoa Council z Wybrzeża Kości Słoniowej, zmniejszyły, które zmniejszyły sprzedaż kontraktów eksportowych w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć o czterdzieści procent, także wspierają, ponieważ tutaj perspektywy produkcji u największego producenta spadają. Tak więc mamy do czynienia z sytuacją, w której znów nakładają się czynniki um, antypodażowe przy wysokim nadal popycie, bo przecież pamiętamy, że ostatnie dane o mieleniu kakao wskazywały nam właśnie na wciąż rosnący popyt w Azji i Ameryce Północnej, pewien spadek w Europie, ale to w związku z wyższą inflacją, jaką doświadczyliśmy nadal w wielu miejscach, wcale specjalnie nie dziwi. Już patrzymy sobie na wykres. Ja serdecznie zachęcam raz jeszcze do wspierania kanału, do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, udostępniania tego materiału dalej, czy też zostawienia komentarza albo łapki w górę. Tak więc to wszystko jest do Waszej dyspozycji, a my już patrzymy na wykresy. Zaczniemy oczywiście od sytuacji na rynku kakao. Jak to wygląda na wykresie? Widzimy za sobą jeden, dwa, trzy, cztery dni solidnych wzrostów. S M A pięćdziesiąt pięć, widać, że w ostatnim czasie też nas tutaj byliśmy poniżej, znów jesteśmy powyżej. Całkiem, całkiem przyzwoicie, tak? siedem tysięcy okazało się być trudnym do przebicia na dłużej wsparciem, choć oczywiście mówimy tutaj o prawie dwóch miesiącach, ale nie zmienia to faktu, że e, wróciliśmy ponad siedem tysięcy i zresztą widać bardzo dobrze na wszystkich wykresach, że mówimy o bardzo dużych wzrostach, tak naprawdę na wszystkich kontraktach e, kolejnych, e, czyli na bieżącym grudniowym plus kolejny marcowy, majowy i lipcowy. Co prawda nadal mamy tutaj backwardation, czyli kolejne kontrakty są tańsze, od e, bieżącego, ale nie zmienia to faktu, że i tak jest tutaj bardzo duży wzrost i wróciliśmy do bardzo wysokich poziomów. Tak więc tutaj uważam, że jest pewien potencjał, żeby dotrzeć w stronę dziesięciu tysięcy, ponieważ co można zauważyć pomimo tych zmian, jak pamiętamy, zmiany zasad gry, kiedy to giełda I C E zmniejszyła nam, zwiększyła nam wymagania depozytowe, mieliśmy tutaj spike wolumenowy, kiedy dochodziło do wyprzedaży pozycji i to nam powstrzymało wzrosty. Zwróć, zwróćcie uwagę, że e, wcześniej, tak jak mieliśmy tutaj wszystko powyżej dziesięciu tysięcy, dziewięciu, dziesięciu tysięcy było wysokim wolumenem. Styczeń, luty, marzec byliśmy w ogóle bardzo mocno wolumenowo, tak teraz widzimy, że też wracamy do bardzo wysokich wolumenów. Tutaj wracają gracze na rynek, pomimo oczywiście wyższych, e, wyższych tutaj wymagań depozytowych na giełdzie I C E, tak więc pod tym względem sytuacja się nie zmieniła, ale wygląda na to, że uczestnicy rynku już się przyzwyczaili, coś o czym mówiłem, że zaczynam to powoli zauważać już wcześniej, e, a widać teraz bardzo wyraźnie, że tu już jest bardziej stabilnie niż tutaj było w sierpniu. Tak więc uważam, że jest perspektywa dalszych wzrostów, jakaś korekta tutaj przy takim ruchu jak najbardziej mogła zajść po tak silnych wzrostach z siedmiu tysięcy na ponad osiem i pół. Jakaś korekta, tak, ale myślę, że jeżeli problemy po stronie podażowej będą dalej się utrzymywać, a mamy przecież nadal mm, kolejny spadek o siedemnasty tydzień z rzędu spadku zapasów magazynowych, niższe są zapasy o sześćdziesiąt trzy procent, tak więc też jest to widać, czynnik popytu jest bardzo silny, problemy podażowe, powinniśmy mieć szansę znów zobaczyć dziesięć tysięcy dolarów za kakao. Czy w tym roku, czy na przełomie, czy też w styczniu, no to tu ciężko wyrokować w tej chwili, natomiast raczej perspektywa prowzrostowa dla rynku kakao. Rynek kawy z kolei już tutaj pozwoliłem sobie przeciągnąć Fibonacciego wcześniej. E, tak naprawdę nagrywam program drugi raz, bo pierwszy, jak się okazało, nagrałem bez dźwięku. Więc nagrywam program drugi raz. Jesteśmy po wzrostach. Zwróćcie uwagę, jak potężne mamy wyjście z tego inside bara, tak? S M A pięćdziesiąt pięć wewnątrz inside'a wyjście, tak? No tutaj od szczytu inside'a, czyli od dwustu sześćdziesięciu przecinek sześć, tutaj szczyt jest dwieście dziewięćdziesiąt jeden przecinek siedem, tak? dwieście dziewięćdziesiąt jeden przecinek pięć, więc tutaj no naprawdę bardzo duży, praktycznie dziesięcioprocentowy ruch w górę po wyjściu z inside bara. Dawno nie widziałem tak fantastycznego wyjścia na rynku. Przyszłoroczne zbiory w Brazylii zda-, zdają się tracić pewien potencjał po suchej pogodzie na początku tego sezonu. Wilgotność gleby jest nadal niska pomimo ostatnich opadów. Pozytywne techniczne wskaźniki potwierdzają, że możemy zobaczyć dalsze umocnienie cen w najbliższej przyszłości, chociaż apetyt na wzrost prawdopodobnie wyhamuje, tak stwierdził Sucden Financial. Zapasy kawy w magazynach I C wzrosły. Są w tym sezonie o ponad sto dziewięćdziesiąt trzy procent wyższe, natomiast e, pamiętajmy, że startujemy z bardzo niskiej bazy i nadal mamy poniżej miliona worków zapasów, tak więc tu jest nadal sporo.
Raczej uważam, że też trzeba pilnować strony podażowej, ponieważ popyt na kawę jest nadal silny, natomiast strona podażowa, tutaj Brazylia, pogoda plus Wietnam. E, kwestie tajfunów przechodzących przez Filipiny, atakujących również Wietnam są kwestią kluczową, która właśnie nam dotyka ten rynek i wpływa nam oczywiście na wycenę robusty, a w efekcie robusta oczywiście wpływa nam na wycenę arabiki, tak więc no tu potencjał uważam, że na większą korektę raczej jest niemożliwy. Jeżeli wrócimy w stronę dwustu pięćdziesięciu centów, to też raczej chwilkę potrwa, ale aż tak szybko się tego nie spodziewam. Myślę, że jest potencjał, żebyśmy na rynku kawy zaatakowali trzysta centów, przynajmniej symbolicznie, i od tego puścili korektę w stronę tutaj e, innych poziomów, tak? Jak sobie zobaczymy te dwie czerwone długie linie, które mamy na samej górze, one nam się cofają, dwieście pięćdziesiąt centów nam się cofa tutaj na dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi rok, natomiast jak sobie popatrzymy, to z te wyższe linie, tak, widzimy tutaj trzysta centów, no to mówimy o dwa tysiące jedenastym roku. Widzimy tutaj ta środkowa cena, tak, dwieście siedemdziesiąt sześć, tutaj dwieście siedemdziesiąt pięć powinno być, możemy dla równego rachunku dać. Zobaczcie, że ona nie jest przypadkowa, ona nawiązuje nam właśnie do tych sytuacji. Widzimy, tu mieliśmy zatrzymanie, atak, cofka, zatrzymanie, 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 e, opór. No tu przeszło gładko, ale też widać po knotach, że było atakowane. Tu po, po solidnym przejściu z powrotem, tak, byliśmy dwukrotnie, robiło nam za opór, tak więc ten, ta okolica, te poziomy nie są one tutaj przypadkowe, więc są dość istotne, wciąż jesteśmy tutaj, dwa tysiące jedenasty może być tutaj nam, dla nas przewodnikiem do dalszych wzrostów, ale tak jak mówię, nie spodziewam się jakiejś bardzo głębokiej korekty w tej chwili, choć dziesięcioprocentowy ruch w ciągu jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć sesji, tak, a w sumie siedem wzrostowych, w sumie sześć wzrostowych, tak, no to nam sugeruje, że mogłaby dojść do jakiejś korekty, ale mówię, bardziej prawdopodobne wydaje mi się chociażby knotowy atak w stronę trzystu centów. Z kolei rynek soi jest rynkiem, który oscyluje nam w okolicach tysiąca centów. Troszkę Chiny pomagają Stanom Zjednoczonym w tej chwili, jeżeli chodzi o utrzymanie cen soi, czy też nawet ich wzrost, ponieważ wpierw e, pojawiły się pogłoski o tym, że Chiny będą kupować więcej soi, póki Donald Trump nie usiądzie w fotelu prezydenta i nie nałoży ceł, co będzie skutkować cłami odwetowymi.
Ale z drugiej strony mamy informację z Chin, że Chiny obniżą podatki eksportowe, ulgi na podatki eksportowe na wiele towarów, w tym na zużyty olej roślinny. Zużyty olej roślinny jest wykorzystywany w Stanach Zjednoczonych do, na rynku biopaliw. Ten importowany z Chin ograniczał zapotrzebowanie na soję, a dokładniej na olej sojowy. W tej chwili zmiana kwestii podatkowych w Chinach prawdopodobnie ograniczy eksport tego surowca, co oznacza, że Chiny, Chiny, Stany będą wykorzystać więcej swojego świeżego oleju sojowego, aniżeli zużytego oleju roślinnego z Chin. E, to jest o tyle istotne, że NOPA w październiku poinformowała o rekordowym przerobie ziaren soi wynoszącym prawie dwieście milionów buszli, to jest prawie trzynaście procent więcej niż we wrześniu, pięć przecinek cztery procent więcej niż w ubiegłym roku, bijąc również o cztery i pół miliona poprzedni rekord ustanowiony w marcu. E, moc przerobowa w Stanach Zjednoczonych wzrosła w ostatnich latach właśnie ze względów biopaliwowych. Tutaj raczej Donald Trump nie będzie cofał tych kwestii, natomiast musimy pamiętać, że e, mamy tutaj pewną konserwację, tak, w jednym z zakładów Iowa. Z drugiej strony pojawił się nowy zakład z Dakoty Południowej, no i również będą dwa kolejne zakłady e, dodane prawdopodobnie jeszcze w tym roku do danych, które NOPA publikuje, a NOPA już teraz odpowiada przecież za około dziewięćdziesiąt pięć procent przerobu nasion soi w Stanach Zjednoczonych. Tak więc ten czynnik jak najbardziej jest e, bardzo, bardzo istotny i raczej utrzyma nam cenę powyżej. Tak więc ja tutaj w tej chwili już się nie spodziewam spadku poniżej dziewięciuset pięćdziesięciu centów w tym roku przynajmniej. E, raczej tutaj trzeba śledzić przede wszystkim dane eksportu soi do Chin. Jeżeli będą bardzo dobre, no to mamy pewną szansę na to, że te ceny będą jednak nam przewalczyć ten tysiąc centów powyżej, w wyższą stronę niż w stronę wzrostów, niż raczej dołować się z tymi cenami dalej. Rynek złota, rynek złota jest rynkiem, który nam ewidentnie zatrzymał się na zniesieniu Fibonacciego. Do tego, co możecie zauważyć, co wcale nie jest jakoś mega skomplikowane przecież, również mieliśmy wyjście z inside'a. Tak, dołek na tym inside'zie mieliśmy na dwa tysiące sześćset czterdzieści trzy dolary. Tutaj dołek mamy dwa tysiące pięćset trzydzieści sześć, e, więc tutaj mówimy o ponad stu dolarach zjazdu, więc całkiem, całkiem przyzwoicie, jeżeli chodzi o ten inside bar. Nawet teraz zamknięcie tutaj pozycji dawałoby nam spokojnie pięćdziesiąt prawie dolarów zysku, tak więc nawet gdyby ktoś jeszcze trzymał shorta po tym inside'zie, to wciąż jest potencjał. Widać, że Fibonacci stanowił świetny punkt wyjścia, tak, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, czyli osiemdziesiąt dolarów byłoby do zgarnięcia z tego rynku. E, Na po wyjściu z Inside'a z uwzględnieniem właśnie tego Fibonacciego. Tak więc słuchajcie, no widać, że to w jakiś tam sposób działa na tych rynkach. Osobiście uważam, że w tej chwili złoto już powinno zatrzymać się tą realizację zysków pod kątem umacniania dolara i polityki Trumpowej w przyszłości, ponieważ rynek zaczyna patrzeć realnie. Natomiast patrząc na liczby, nie ma nic, co zmuszałoby Fed do prawdziwego szaleństwa. Myślę, że szanse na obniżkę stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych w grudniu spadły do wysokich pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent. Nie zdziwiłbym się, gdybyśmy nie zobaczyli niczego w grudniu i musieli czekać i zobaczyć, jak skończy się rok, tak stwierdził główny ekonomista z Matador Economics, czyli Tim Snyder. Również plany taryfowe mogą, pamiętajmy, podbić nam inflację w Stanach Zjednoczonych i ograniczyć, e, ograniczyć e, cykl obniżek rezerwy federalnej, natomiast nadal rynki uważają, że jest około sześćdziesiąt ponad procent na obniżkę stóp procentowych w grudniu, czyli podczas spotkania za miesiąc. Więc y, tutaj niepewność na rynkach pokazuje przede wszystkim w zakresie kwestii geopolitycznych. Jak widać, nie kończy się wojna na Ukrainie. No, Trump nie dotrzymał tej części obietnicy mówiącej, że w dwadzieścia cztery godziny po wyborze, czyli tutaj jeszcze przed zaprzysiężeniem zakończy wojnę na Ukrainie. Jeszcze się to nie wydarzyło. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Najprawdopodobniej, kiedy dojdzie do władzy, będzie miał więcej narzędzi w tym zakresie, ale czy to wystarczy, no to się przekonamy. Za chwilę, pamiętajmy, będziemy mieli za trzy miesiące trzecią rocznicę inwazji na Ukrainę, tak więc no chwilę czasu to już trwa. Rynek gazu ziemnego w Stanach Zjednoczonych zachował się troszkę inaczej niż szacowałem, czyli tutaj nie zaatakowaliśmy trzech dolarów ponownie, tylko zrobiliśmy głębszą korektę w stronę Fibo, by potem wrócić, ale widzimy, że ta trójka jest nam nienaruszona. Tutaj oczywiście z globalnych informacji to ministerstwo niemieckie wydało zakaz przyjmowania w niemieckich portach statków z rosyjskim L N G. Produkcja gazu w Chinach wzrosła o osiem przecinek cztery procent rok do roku, natomiast sumarycznie w tym roku wydobycie gazu w Chinach wzrosło nam o sześć przecinek siedem procent w te pierwsze dziesięć miesięcy. Troszkę informacji o Venture Global i ich przychodach znajdziecie na stronie surowcowe info, gdzie jak zawsze niezmiennie zachęcam do lektury notatek, ich troszkę jest, więcej niż my jesteśmy w stanie tutaj przerobić w programie. Natomiast mam nadzieję, mam taki zamiar, że jak znajdę odpowiednią ilość informacji, przygotować dla wspierających program o Venture Global właśnie przed jego planowanym I P O na amerykańskiej giełdzie, bo tutaj może być to bardzo ciekawy aspekt. No i tak jak mówię, będzie to przeznaczone przynajmniej na początku dla wspierających ten kanał. Tak więc zachęcam do, gorąco do dołączenia do tego grona.
Ceny spotowe Azji wzrosły do trzynaście przecinek sześć za M M B T U w grudniu. Styczniowe dostawy czternaście dolarów. Tutaj raczej nie mamy tutaj specjalnie dużych zmian. To też nie mamy tej presji na eksport, ponieważ listopadowy przepływ do gazu do terminali eksportowych w U S A trzynaście przecinek trzy miliarda stóp sześciennych, czyli daleko od tych grudniowych ubiegłorocznych wynoszących czternaście przecinek siedem, czyli rekordu. Nadal podtrzymuję, że gaz raczej nam nie podskoczy, tym bardziej że powyżej trójki, tym bardziej, że wciąż mamy zapasy powyżej sześciu procent, wstrzyknięto do ósmego listopada czterdzieści dwa miliardy stóp sześciennych. Co prawda pro-, prognozowany popyt wraz z eksportem już nam przekracza mocno podaż, ponieważ na ten tydzień sto dziewięć przecinek jeden miliarda stóp sześciennych, w przyszłym tygodniu ma być to sto siedemnaście przecinek siedem, podczas gdy podaż w listopadzie to jest sto przecinek trzy miliarda stóp sześciennych. Więc tu widać, że zaczniemy pobierać gaz z magazynu w najbliższym czasie. Ale czy to wystarczy? No ja nie jestem takim optymistą. Dalej podtrzymuję, że jeżeli trójkę przebijemy, to tylko w ograniczonym zakresie, e, więc tutaj niewiele będę zmieniał w moim, e, w moich prognozach dla gazu ziemnego. Z kolei na rynku ropy naftowej, jak wspomniałem wcześniej, nagrywam drugi raz program, więc już tutaj nie ma tej dolnej linii, która tutaj nam e, biegła, jako tutaj tworząc nam e, klin na tym rynku. Tak, ona biegła mniej więcej w ten sposób, ponieważ przeszliśmy tutaj dołem od tego klinu, e, atakujemy w stronę siedemdziesiątki i ja uważam, że mamy szansę zejść, ponieważ e, Fatih Birol z Międzynarodowej Agencji Energetycznej stwierdził, globalny popyt na ropę słabnie. Obserwujemy to od jakiegoś czasu, jest to spowodowane głównie spowolnieniem wzrostu gospodarczego Chin i rosnącą penetracją samochodów elektrycznych na całym świecie. E, również e, z drugiej strony trzy rosyjskie rafinerie, co najmniej trzy, w tym jedna należąca do Rosneftu, musiała wstrzymać przetwarzanie lub ograniczyć produkcję z powodu dużych strat spowodowanych ograniczeniami eksportu, rosnącymi cenami ropy naftowej i wysokimi kosztami pożyczek, czyli stóp procentowych w Rosji. I powiem szczerze, dopiero w ostatnich latach, czyli na trzy miesiące przed, w ostatnich tygodniach, na trzy miesiące przed trzecią rocznicą inwazji na Ukrainę zaczynam dostrzegać sens sankcji. E, sankcji, które wstrzymały nam eksport z Arctic L N G, sankcji, które nam zwiększają mm, podaż ropy naftowej, ponieważ mniejszy przerób w Rosji oznacza, że ta ropa będzie albo magazynowana w Rosji, albo sprzedawana surowa. W obu tych przypadkach jest to wyższa podaż, czyli czynnik prospadkowy dla ceny ropy naftowej na świecie. Um, chińskie rafinerie również przetwarzały mniej. czternaście przecinek zero dwa miliona baryłek w październiku, to jest prawie dwa procent mniej niż we wrześniu, ponad cztery przecinek sześć procent więcej niż rok temu. Um, w pierwszych dziesięciu miesiącach przerób wyniósł czternaście przecinek czternaście miliona baryłek dziennie, czyli dwa procent mniej niż w analogowym okresie ubiegłego roku, podczas gdy produkcja bezpośrednia wyniosła w październiku cztery przecinek zero cztery miliona baryłek.
dwu i pół procent wzrost, a od początku roku produkcja wzrosła do średnio cztery przecinek dwadzieścia pięć miliona baryłek, czyli dwuprocentowy wzrost rok do roku. Aktywnych odwiertów U S A jest czterysta siedemdziesiąt osiem, czyli spadek o jeden. W tym całym aspekcie jestem zdania, że raczej zobaczymy siedemdziesiąt dolarów, raczej prognozy mówiące nam o tym, że w przyszłym roku przedział cenowy powinien być między siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt pięć dolarów, czy osiemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć dolarów, raczej możemy włożyć między bajki. Spodziewam się, że w przyszłym roku średnia będzie nieco niższa, jeżeli chodzi o ropę naftową i to zobaczymy, jak nam będzie się dalej układać. Ja w tym aspekcie dziękuję za uwagę w dniu dzisiejszym, życzę powodzenia na rynkach. W czwartek programu najprawdopodobniej nie będzie. E, tu oczywiście jest kwestia mojego udziału w trampkach na giełdzie. E, zresztą na początku grudnia też czwartkowego programu nie będzie, natomiast oczywiście będziemy się widywać inaczej. Jutro inwestowanie w surowce o podstawach, będzie webinar na mój, ode mnie i w czwartek zdaje się jest konferencja, też załączę link w opisie, więc zachęcam gorąco do udziału. Do zobaczenia i udanych transakcji.